Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Bob i Borsuki.
O, dobrze, Kiciu. Najpierw tobie dam śniadanie. To oczywiste, że będziesz jeść pierwsza. O, rzeczywiście byłaś bardzo głodna. O, co, chcesz wyjść na dwór? A wiesz, Kiciu, może zrobię ci specjalne drzwiczki, żebyś mogła wchodzić i wychodzić, kiedy zechcesz. Ach, wreszcie spokojnie napiję się herbaty.
No, traktorze, spójrzmy, jak tam moja kapusta.
Panie Ogórku, na polu aż roi się od królików.
O, nie, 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 nie wolno jeść tej kapusty. Sio, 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 wynocha. O, dziękuję, Reksiu. Te króliki są bezczelne.
Cześć, kochani!
Cześć, Bob!
Wybacz, Kiciu, ale drzwiczki zrobię później. Pan Ogórek ma kłopot z królikami w kapuście. Tak, muszę zrobić ogrodzenie. Trzeba się śpieszyć. Spychaczu, jedź po materiały do Jojo.
Tak jest, Bob!
A Marto, no weź koparkę i zacznij już kopać.
Dobrze, Bob. Czy damy radę?
Tak, damy radę!
Do zobaczenia!
Ach, wygląda świetnie.
A, dziękuję. Króliki się nie przedostaną.
Jestem pewien, że nie. Ale strach będzie miał pole na oku i w razie czego je stąd przegoni.
Strach jest na posterunku. Dla niepoznaki będę udawał głodnego królika.
<laughs> Zostawimy cię na straży. Naprzód, brygado! Pora wracać do domu.
Do widzenia.
Nie dam się nabrać na wasze zbolałe miny. Wynocha! Sio! I to już! Cieszę się, że mnie słuchacie. Co to znaczy? O! No, ładne rzeczy, ale odkąd stoję na polu, jeszcze nie widziałem latającego królika. <laughs> Aha, od razu wam mówię, że nic z tego, Bob wkopał siatkę naprawdę głęboko. <laughs> Strach, postrach królików znowu w akcji. I nie myślcie sobie, że zjecie choć jeden listek kapusty. O, to ciężka praca straszyć króliki. A, pan Ogórek na pewno nie będzie się gniewał, jeśli się na chwileczkę tutaj położę. Nie martw się, kapustko. Jesteś bezpieczna.
Strachu!
Co? O, witam, panie gospodarzu. Strach jest na... Ojej.
Co tam, piesku? Niemożliwe, żeby to była robota królików. To musiało być...
Ojej, coś potwornie dużego.
Wreszcie mam trochę czasu dla swojej Kici.
Halo, słucham, firma budowlana. O nie, zaraz będziemy, panie Ogórku. Oj, do widzenia.
Co się stało?
Ktoś przewrócił ogrodzenie dziś w nocy.
Wybacz, Kiciu. Będziemy musieli tam pojechać.
Oj, nie złość się, Kiciu, pojadę sama, a Bob zrobi dla ciebie drzwiczki.
A dziękuję, Marto.
No, proszę, już naprawione. Przy okazji wzmocniłam podpórki.
Dziękuję, Marto. Ciekawe, co się stało, że płot się wywrócił.
Panie Ogórku, znalazłem ślady stóp potwora.
Potwora?
Tak, tak, tutaj. Miałem szczęście, że mnie nie połknął.
O, nie mów głupstw, strachu. To nie są ślady lisa ani owcy. Muszę sprawdzić, dokąd prowadzą. Może to wyjaśni zagadkę.
Pójdę z panem, panie Ogórku.
O, ja też.
Do nogi, Reksiu! Strachu, ty zostaniesz i będziesz odstraszał króliki.
Ojej, ale jeśli potwór wróci, nie zostawiajcie mnie tu samego.
Przecież ci już mówiłem. Ogrodzenia nie przewrócił potwór.
Jeśli chcesz, koparka może zostać z tobą.
Aha, świetnie. No to idźcie.
A, spójrz, ślady pazurów na drzewie. Bardzo ładnie, Reksiu.
A panie Ogórku, detektyw Betoniarka znalazła nowy ślad.
Czarno-biała sierść, no, no. Myślę, że tajemniczymi intruzami były borsuki.
Ja nie widziałam żadnych borsuków w okolicy.
Reksio chce, żebyśmy za nim poszli. Szybko!
Popatrzcie, chyba tutaj mieszkają.
Naprawdę? W tej dziurze?
Tak, maleńka, to jest borsucza nora. Prowadzi do niej kilka tuneli.
Hop, hop! Panie borsuku!
Ciszej, pewnie teraz śpi. Borsuki wychodzą nocą.
A, aha.
Wszystko już jest jasne. Borsuki lubią chodzić tymi samymi ścieżkami, a przez pole kapusty chodziły do rzeczki.
No tak, jak zwykle szły się napić, a płot zagrodził im drogę.
No właśnie, i wtedy go przewróciły.
O, muszą być bardzo silne.
Chwileczkę, ta. Skoro poradziliśmy sobie z łakomymi królikami, musimy znaleźć jakiś sposób na borsuki.
Zagrodzić im drogę będzie trudno.
Proszę, klapka dla kota gotowa. Podoba ci się, Kiciu? O, Bob budowniczy. A, cześć, Marto. Tak? A, to rzeczywiście jest kłopot. O, <laughs> Kicia, <laughs> ale to był skok. Halo, Marto, mam wspaniały pomysł. Poczekajcie na mnie.
To są drzwiczki dla borsuków?
Tak, spychaczu. Borsuki popchną klapkę i przejdą, a ona sama zamknie się za nimi.
Och, Bob, a króliki tędy nie przejdą?
Nie są tak silne jak borsuki. To drzwiczki dla silnego zwierzęcia.
Tak silnego jak Reksio?
Tak, <laughs> piesku, możesz je wypróbować.
Brawo, brawo,
Bardzo ładnie.
Doskonale!
No, Bob, teraz już spokojnie doczekam się plonów i to dzięki wam.
Myślicie, że borsuki są tak bystre jak Reksio?
<laughs> Mam nadzieję.
A może, Bob, przyjdziemy tu późnym wieczorem, żeby je sobie obejrzeć?
To wspaniały pomysł, panie Ogórku.
O, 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 o.
Chyba coś usłyszały.
Wyjątkowo bystre borsuki.
Drzwiczki działają bez zarzutów.
Chodźmy za nimi.
Borsuki idą do rzeczki, żeby się napić wody. Myślę, że nie powinniśmy ich płoszyć.
Papa, borsuczki. <laughs> Pijcie do woli. <laughs>
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż.